W dziesiątce kandydatów jest szóstka z Małopolski, czterech ze Świętokrzyskiego, w tym lider Czesław Siekierski, um, zaprawiony w bojach, można powiedzieć już dwukadencyjny europoseł. Na piątce, można powiedzieć, już nie debiutująca co prawda w polityce, bo zanim została wiceministrem Obrony Narodowej, pani Beata Oczkowicz wcześniej pełniła funkcję wicewojewody świętokrzyskiego, także tutaj bardzo dużo doświadczenia też pani minister, pani wojewody. Magdalena Kędzierska to z kolei kandydat nie odwołujący się tylko do, do środowiska rolniczego, bo pani Magda pełni funkcję dyrektora oddziału Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w tej kampanii, ale, ale myślę, że na co dzień teraz będziemy starać się bardzo dużo mówić o modernizacji wsi, w tym wymiarze takim infrastrukturalnym, ale również indywidualnych gospodarstw, całego sektora rolno-spożywczego i z pewnością tutaj pani dyrektor ma bardzo wiele do powiedzenia. I wreszcie poseł pięciu kadencji, czy szóstej już rozpoczętej kadencji w polskim parlamencie, Mirosław Pawlak, najdłużej funkcjonujący parlamentarzysta ziemi świętokrzyskiej, dziekan parlamentu polskiego tutaj z ziemi świętokrzyskiej, zaprawiony, sprawdzony, doświadczony parlamentarzysta, także z pewnością też bardzo rozpoznawalny szef Wojewódzkiego Zarządu O S P. Chcemy, żeby ta kampania była w maksymalny sposób zbliżona do ludzi. Tak? Będziemy organizować całą masę spotkań. To już taka swoista P S L-owska specyfika, że tych spotkań organizujemy bardzo dużo, bo nie boimy się spotkań. To, do czego chcemy zachęcić, również dzisiejszym happeningiem, który jest zorganizowany w takiej fajnej, lekkiej atmosferze, to przede wszystkim uświadomienie, że te wybory są bardzo ważne. Bardzo wiele zależy od frekwencji, bo przede wszystkim ona zdecyduje, czy będzie sześciu czy ośmiu parlamentarzystów, bo ta ordynacja jest inna. Im więcej y, mieszkańców Świętokrzyskiego pójdzie do głosowania, tym y, będziemy pewniejsi, że, że tych europosłów, niezależnie od tego, czy to będzie lista P S L u, czy inna, będzie więcej na liście. Także przede wszystkim przekonujemy, przekonujemy, yy, warto iść na te wybory. dwudziestego piątego maja nie zostańmy w domu, przekonujmy sąsiadów, znajomych, yy, trzeba iść, trzeba wypełnić patriotyczny, obywatelski yy, obowiązek.